Jakiś czas temu Zbigniew Ziobro poinformował, że mierzy się z poważnym schorzeniem. Polityk zachorował na nowotwór o wysokim stopniu złośliwości. W poniedziałek rano miał stawić się na komisji do spraw Pegasusa. Z wpisu, który opublikował po godzina siódma dowiedzieliśmy się, że nie ma takiego zamiaru. Ziobro był wzywany na godzina dziesiątej. Wszystko wskazuje na to, że się nie pojawił. Zamiast tego dodał mocny wpis na platformie X, w którym zwrócił się bezpośrednio do premiera Polski. Zbigniew Ziobro od samego rana jest dziś aktywny w sieci. Nieco po godzinie siódmej opublikował wpis, w którym bezpośrednio zwrócił się do premiera. Donaldowi Tuskowi zarzucił wiele, między innymi to, że przez niego musiał publicznie poinformować o chorobie. Ziobro napisał, że to właśnie dlatego dowiedziały się o niej jego małe dzieci. Gdy zachorowałem, wypuściłeś hejterów, by kłamali, że wymyśliłem chorobę, bo boję się komisji śledczej. Przez ciebie, Donald Tusk, musiałem publicznie ujawnić śmiertelną chorobę i o złośliwym raku dowiedziały się moje małe dzieci, czytamy we wpisie Ziobry. Następnie w swoim wpisie Zbigniew Ziobro dodaje, że został przyparty do muru przez rządzących. Zarzeka się, że to za sprawą komisji, na której miał, a nie mógł się pojawić, musiał pokazać swoje obecne zdjęcia. Polityk przebywa w szpitalu i jest podłączony do aparatury. Niestety, rurki i opatrunki to dla niego nowa codzienność.